Wow, Julia, ale my się nie widzieliśmy długo.
Bardzo długo, nie było cię na twarzy w ogóle.
No nie było mnie, bo tym programem zajmuje się moja koleżanka, bo ona bardzo lubi ten program i wiesz, poprosiła mnie, czy mogłaby go robić, więc...
Ale było super miło z nią. Ale tęskniłam za tobą.
No to ja za tobą też tęskniłem i też bardzo tęsknię za twoimi filmami na YouTubie. Dlaczego ty masz przerwę YouTube'ową?
Głównie ze względu na zajętości, bo zrobiło się tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, a jednak YouTube, zwłaszcza tak jak ja robiłam dwa razy w tygodniu, jest mocno wymagający, jeśli te filmy chce się robić fajnie. I ja już pod koniec czułam, że robię troszkę na szybko, trochę tak, żeby po prostu były te publikacje i stwierdziłam, że to już nie do końca jest zgodne ze mną, ja bym chciała to robić z zajawki i dostarczać taki prawdziwy, fajny content. Stwierdziłam, że zrobię sobie na chwilkę e, przerwę, która się troszkę przedłużyła.
No właśnie, kiedy chcesz zakończyć tę przerwę? Kiedy chcesz wrócić do jakiegoś tak w miarę regularnego publikowania?
E, myślę nad tym już y, bardzo, bardzo intensywnie, trochę w innej formie. E, chcę wrócić tak, żeby to właśnie też było zgodne e, ze mną. Myślę, że już nie będę nagrywać cały dzień na zielono, <laughs> ale będzie to fajne. Będzie to fajne, zaczynamy nad tym pracować, więc myślę, że za około dwa miesiące coś się zacznie pojawiać.
Czyli rozumiem, że twój content trochę e, gdzieś tam dojrzeje? Jak to rozumieć?
Nie, nie wydaje mi się. Może będzie bardziej dostępny, bo ja oczywiście dalej bardzo, bardzo kocham żugajki i głównie na nich się skupiam w swojej twórczości, ale chciałabym, żeby też inni mogli to oglądać, żeby to było dla nich też rozrywką, a nie było dla nich zbyt infantylne.
Co ty sądzisz o tym? O. Co ty sądzisz o tym, że ludzie mówią, że Julia Żugaj wyskakuje z lodówki?
Właśnie takie mam y, podwójne podejście do tego, bo z jednej strony na początku mnie denerwowały te komentarze, bo miałam takie poczucie niesprawiedliwości, bo no jestem dosyć y, ambitną osobą. Jeśli dostaję jakąś propozycję, to nawet jeśli w kalendarzu wszystko jest już na minuty, to y, mam takie poczucie, że dam radę to zrobić i jeszcze, jeszcze gdzieś to tam upchnę. Z drugiej strony to jest też komplement, no bo jeśli, <laughs> jeśli za chwilę wyskoczę komuś z lodówki, to znaczy, że jest mnie bardzo dużo i że ludzie chcą mnie oglądać i że ludzie, y, na przykład stacje telewizyjne chcą mnie pokazywać, co jest dla mnie dużym komplementem. Cieszę się, że się dobrze sprawdzam i cieszę się, że chcą mnie w kolejnych i w kolejnych formatach.
Ale rozumiem, że to nigdy nie był twój cel, żeby wyskakiwać z tej lodówki. Twoim celem jest realizowanie marzeń.
Znaczy ja bym bardzo chętnie wyskoczyła komuś z lodówki, tylko nikt mi jeszcze lodówki nie zaproponował.
<laughs> Okej, ale rozumiem, że nigdy nie chciałaś, żebyś była ciebie, żeby był ciebie przesyt na rynku. Ty po prostu chcesz pracować.
Tak, no jak dostajesz, wiesz, zaproszenie do fajnego programu, tu You Can Dance, tutaj twoja twarz, tutaj masz możliwość pojawienia się w Mam Talent, tutaj gdzieś, no to dla mnie to są w ogóle super przeżycia, super wspomnienia, fajne doświadczenia, więc nie rozumiem, dlaczego miałabym odmawiać.
Żugajki zastanawiają się, jak ty byś nazwała swoją relację z Kacprem? Związek, znajomość czy przyjaźń?
Nieokreślony publicznie.
No właśnie, nieokreślony publicznie. Na pewno wiesz, że tam są domysły, że wy jesteście w związku.
Ale ludzie się mogą domyślać, no nie zabraniam tego.
Czemu, ale czemu nie, nie zabierasz głosu i publicznie nie, nie określasz?
Ale co myślisz, że takie oświadczenie <laughs> mam wydać?
Nie no, na Instagramie czasem takie, że wiesz, że niektórzy ogłaszają.
Oficjalne oświadczenie na czarnym tle.
Nie?
No i jak będziemy się czuli gotowi na to, jak będziemy chcieli się tym podzielić, jak uznamy, że to jest ten moment, to, to tak, na razie jakby po prostu cieszymy się wspólnymi chwilami.
Dlaczego? A domysły są dobre?
Ja nikomu tego nie zabronię, no wstawiam te rzeczy z Kacprem, nie?
Ale nie, czy, ale nie, czy domysły są dobre, czy ludzie mają dobry kierunek swoich domysłów.
Czyli ty oczekujesz teraz tego potwierdzenia ode mnie.
Nie, tylko czy domysły są dobre, to jest inna droga.
<laughs> Ale dalej w tym samym kierunku, ja już cię za dobrze znam.
No, trochę tak. Czyli rozumiem, pozostajemy przy nieokreślony publicznie.
Jak będę chciała się tym podzielić oficjalnie, to się e, podzielę. Wydam wtedy oficjalne <laughs> oświadczenie.
Andrzej Piaseczny ostatnio powiedział mi, że Kacper jest bardzo dobrze wychowanym chłopakiem i jest wspaniałym artystą. A co ciebie w nim urzeka?
Jest bardzo dobrze wychowanym chłopakiem, jest wspaniałym artystą, jest super wrażliwy, e, bardzo pomocny. No jest w ogóle wspaniałym człowiekiem i cieszę się, że mogłam w swoim życiu go spotkać.
Natsu z Marcinem Dubielem się rozstali. Jak ty zareagowałaś na tę informację?
No widziałeś, jak zareagowałam, bo to ty mi powiedziałeś.
Ale widzowie nie widzieli, jak zareagowałaś.
E, no ja, ja jestem w szoku, absolutnie się tego nie spodziewałam, mimo tego, że nie mam jakiegoś super kontaktu ani z Natalią, e, tym bardziej z Marcinem, to jakby nie czułam żadnych przesłanek może, żeby się tak e, miało wydarzyć. Bardzo im współczuję, bo wiem, e, jak ogłaszanie publiczne rozstania jest ciężkie e, i apeluję też do wszystkich, którzy będą oglądać, żeby dali im troszkę przestrzeni i e, obydwojgu im życzę dużo, dużo e, szczęścia i spokoju.
No ty właśnie przeżyłaś ten publicz... Ty właśnie przeżyłaś to publiczne rozstanie. Powiedziałaś, że życzysz im szczęścia. Czego jeszcze?
Spokoju. Dużo właśnie spokoju, bo wiem, że ten moment jest trudny, kiedy ludzie zaczynają przeżywać emocje razem z tobą, bo na przykład z tobą empatyzują, ale wtedy te, te emocje narastają i trzeba mieć naprawdę e, mocną psychikę w tym momencie, żeby, żeby temu podołać.
A jest jakiś sposób, żeby przetrwać?
Ja na przykład nie oglądałam przez bardzo długi czas TikToka, social mediów, ogólnie troszkę się odcięłam wtedy. Na szczęście byłam wtedy w Tańcu z Gwiazdami, więc nie miałam nawet fizycznie czasu, żeby, żeby to oglądać i żeby czytać. No wiesz, jak to jest, zaczyna się wskazywanie palcem, a czyja to wina, a co się wydarzyło, a coś tam, grzebanie w czymś, co my stwierdziliśmy, że chcemy już zostawić, więc, więc zawsze jest to ciężkie.
Czyli fani też nie powinni osądzać, czyja wina, kto zawiódł.
Nie no, wydaje mi się, że najlepiej by było w idealnym świecie, gdyby to pozostało suchą informacją. Typu, nie będziecie nas już razem widywać i tak, okej. I tyle. <laughs>
No dobrze, to żeby optymistycznie zakończyć, które marzenie jest najbliższe realizacji?
Eee, Moonfest chyba. Moonfest dwa.
O, super.
Eee, mój...
Byłem na Moonfest jeden, było fajnie, było fajnie.
Byłeś? Tak. A teraz będzie jeszcze lepiej. W Gliwicach e, gramy na arenie Prezero. E, będzie to jeszcze większy koncert, dużo więcej mam doświadczenia na scenie, wiem już co, jak i gdzie, żeby to super wyglądało, e, więc powoli zaczynamy sobie nad tym e, pracować. Za kilka dni dosłownie festiwal ekipy, e, więc chyba te dwa koncerty będą teraz takie najmocniejsze dla mnie.
Moonfest jeden był transmitowany. Czy Moonfest dwa będzie transmitowany?
Na razie nie mamy tego w planach. Chcemy, żeby jak najwięcej osób zdecydowało się przyjść jednak zobaczyć na żywo, bo na żywo są zupełnie inne emocje niż przez ekran. I chyba przy tym zostaniemy, żeby to jednak było takie przeżycie na żywo.
Super, dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.